Audio Jungle.
W Legionowie, mieście pięćdziesięciopięciotysięcznym, położonym dwadzieścia kilometrów na północ od Warszawy, zdajemy sobie doskonale sprawę, że jednym z głównych problemów, wyzwań jest dotarcie do obywateli, do mieszkańców z informacją. Ludzie w naszym mieście żyją szybko, często pracują, uczą się w Warszawie, są zalani różną informacją. W związku z tym staramy się znajdować takie produkty, które najlepiej, najskuteczniej, także najtaniej, pozwalają nam dotrzeć z dedykowaną, właściwą informacją do naszych mieszkańców.
Audio Jungle.
System mProfi w Legionowie służy nam do dotarcia z informacjami do mieszkańców w wielu dziedzinach. Te najważniejsze to jest kwestia zarządzania kryzysowego, informowanie mieszkańców o problemach technicznych, czy z dostarczaniem wody, czy z dostarczaniem ciepła. Zapraszamy też za, za pośrednictwem tego systemu na imprezy kulturalne, sportowe, informujemy o nowych inwestycjach, zapraszamy do sondaży. Także jest to świetny system służący do czegoś, co jest najtrudniejsze w dzisiejszym świecie, do odpowiedniego, szybkiego dotarcia z informacją do naszych mieszkańców.
Audio Jungle.